Witam was, jestem Senpai. Postanowiłem, że będę nagrywał tutoriale, ponieważ coś się popsuło i niestety nie mogę nagrywać z kolegami filmów. A więc pierwszy, pierwszy tutorial będzie polegał na tym, że pokażę wam, jak zrobić automatyczną fabrykę kaktusów. A więc zaczynajmy. Najpierw pokażę wam, jak to działa. A więc tak. Załóżmy, że jakiś kaktus sobie... Yy, znaczy, yy, jest tutaj postawiony kaktus. O kurde, jak mi wyrzucił. Jest tutaj postawiony jakiś kaktus i jeżeli on urośnie, to yy, wtedy się zniszczy, ponieważ obok są postawione sand, jest postawiony sandstone. To nie, to nie musi być sandstone, ale może być jakiś inny, ale dobra. I te, wtedy on tak spada i leci na dół. I tutaj też spada. Aż leci tutaj. Tutaj jest takie, wykopałem sobie takie pomieszczonko, w którym y, takie, jakby takie odbiorcze. Tutaj mam z niego wyjście. I to, ta, i to tak wygląda. Teraz pójdziemy zbudo- i zbudujemy to od podstaw. Od razu mówię, że gram na cheatach. Najpierw yy, zrobimy sobie taką szachownicę, gdzie będą stały yy, bloki. Znaczy, gdzie będą stały kaktusy. Dobrze, teraz z, yy, jeszcze przywołam sobie tylko yy, sandstone'a, czyli piaskowca, jakby ktoś nie wiedział. No i robimy tak. Robimy coś takiego. O. Tak. I teraz zabudowujemy to w taki sposób, żeby nasze yy, kaktusy się niszczyły. Aha, i ta powierzchnia, jeżeli będzie się ją kopać, ma ona dziewięć na dziewięć albo dziewięć na dziewięć w środku, a jedenaście na jedenaście, jeżeli byście ją tak budowali. Dobra, teraz mam, musimy zniszczyć tutaj nad tym piaskiem, ponieważ wtedy nie będą mogły rosnąć nasze kaktusy.
Jeżeli <clears throat> już zniszczymy, to wylejemy tam wodę. Albo nie, najpierw postawimy kaktusy. Będzie tak lepiej. Jeszcze to zniszczymy, żeby to ładniej wyglądało. Dobra. Teraz wylewamy, albo nie, kaktu-, teraz stawimy kaktusy. Coś klatkowało, ale to nie szkodzi. I wylewamy wodę w każdym z rogów, w, w każdym kącie. I wyjdzie nam coś takiego. I na środku, jeżeli jest dobrze, to na środku powinien być taki jeden blok. Teraz kopiemy w dół. O, załóżmy do, nie, obojętnie do jakiej głębokości. I tak, kopiemy tutaj jeden, wylewamy tutaj taki jeden otwór, wylewamy tu wodę i kopiemy dalej. Kopiemy najlepiej aż do momentu, w którym ta woda już nie będzie dopływać. No i wykopiemy sobie tutaj, załóżmy taki otwór. No. No, myślałem, że piasek będzie spadł. No, właśnie. No i teraz można tu postawić sobie drabinki albo zrobić schody, to już nie ma różnicy. O. I teraz yy, możemy postawić, znaczy najlepiej jakbyśmy postawili płotki, ponieważ wtedy nie będą na tu, nam tutaj biegać żadne jakieś świnie, ani wchodzić tu creepery. Ach. Skończyły mi się płotki, przywołam sobie. Gram na serwie, tylko że miałem kłopoty z nagrywaniem. I, a, zresztą nieważne. Dobra. I oto mamy skończoną naszą hodowlę, automatyczną hodowlę kaktusów. Możecie ją sobie wybudować w swoim świecie. <clears throat> Możecie też zrobić pię- wyższe piętro, ale ja nie będę robił. Następny odcinek pojawi się najprawdopodobniej jutro. Komentuj, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!